Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a dzisiaj mną mój przyjaciel Brzezik z kanału Just Freestyle. Dzisiaj wyzwania widzów, czyli to, co lubicie najbardziej. Wy piszecie wyzwania w komentarzach,
A my je robimy.
a my je wykonujemy, czasami za pierwszą próbą, czasami za czwartą, ale zazwyczaj za pierwszą.
Pierwszą.
Nie przedłużajmy, klikajcie łapki w górę, pamiętajcie, że jedna łapka pod komentarzami to jedna złotówka dla was do wygrania w tym odcinku. Zrób dookoła świata poduszką. Brzezik, Brzezik, wstawaj, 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 ej. Musisz zrobić tą poduszką dookoła świata.
Co ty p***dolisz?
Poduszką, nie piłką. Poduszką.
Jak to poduszką?
Poduszką dookoła świata musisz zrobić. Dajcie jeszcze jedną próbę.
That's the wrong number!
Tak, możesz iść do spania. Dawaj krosa jakimś owocem egzotycznym. Bingo, bango, bongo. O nie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, słuchajcie, krosik granatem. Ty, dobrze, że nie wybuchł.
Uuu, ale by było.
Traf poprzeczkę piszczelem.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss.
Zrób jakiś trik na siedząco albo leżąco na ruchomych schodach X D. Wytrzymasz?
Trzymam.
Ja nie cwaniaku, bo puścisz, upuścisz. Dobrze, że cię nie wciągnęło tak, wiesz, koszulką.
A mam brudne?
O Jezu! Nie, nie masz. Wkręcisz z rożnego z rabony?
Można, jak najbardziej.
Jak to mówią, rabona nie, nie pokona. Mówią tak? Wyskocz z basenu, podrzuć piłkę i uderz z woleja. No dobra, no to lecimy.
The game now.
Strzel poprzeczkę z piłką na plecach. Dodawaj kozaku tym zegarkiem dziesięć żonglerek. Dobra, to to nie będzie potrzebne, ściągamy zegarek i to robimy. dziesięć?
dziesięć.
trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tatw limonką.
Aj.
Patrz, prawie.
Aj. Złapał, złapał, zrobił. Challenge. Musisz przed jakąś babcią zrobić pięć dookoła świata.
Proszę pani, pokażę pani coś fajnego. Fajne? Dziękuję.
A w dzisiejszym odcinku wygrywa ten komentarz. Gratulacje, wygrałeś tyle złotych, ile łapek, napisz do mnie priv. Słuchajcie, w tym odcinku to było wszystko. Dzięki Brzezik za odwiedziny na kanale.
Ja również dziękuję.
Wpadajcie również na kanał do Brzezika Just Freestyle. Link macie w opisie, bo tam też nagraliśmy ciekawy film ze mną. No i co? Pamiętajcie napisać wyzwania w komentarzach, łapki w górę, subskrypcja kanału. My się z wami żegnamy. Trzymajcie się.
Elo.